No witam na moim kanale, zobaczcie, film pokażę Five Nights at Freddy. Film powstał w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Film, na który nie czekałem, nie chciałem oglądać, ale brat namówił i powiedział, włączamy, obczajamy. I tak było tym razem. Jak mam film, nie czekałem, ponieważ to nie są moje filmy. Ja wiem, jakim jestem widzem, wiem, jakie filmy robię, jakie filmy Mańka oglądał uśmiech na twarzy, a jakie filmy Mańka oglądał woląc pomysł. I tak było i tym razem na film średniej klasy. Miał być dobrze, jest tych rzeczy. Czas napisany trailer.
Hi, this is Mike. I was just calling to see if that job that you offered was still available.
Yes, a security guard.
I will take anything.
This place was huge in the eighties with the kids. They shut it down years ago. The owner's just not ready to let it go yet.
I will work and you will sleep.
I understand.
Give me your hand.
All you have to do is keep your eyes on the monitor.
Welcome to Freddy Fazbear's, where fantasy and fun come to life.
Okay.
You must be new security guard.
Can I uh, help you, officer?
Have you met them yet?
Met who?
Them. In the eighties, kids went missing. The police searched Freddy's top to bottom.
Hello?
They never found them. That's why the place shut down.
There are ghost children possessing giant robots? Thanks for the heads up.
Technically, they're animatronics.
What do they want?
They want to make her like them.
Abby! Tell me how to stop them.
It's too late.
Where to?
Why do I always get the weirdos?
Jak mówię, film Średniej klasy, na który nie czekałem i którego po dwóch latach w końcu zrobiłem ukłony na tej produkcji. Zamówiłem Praga, tak, to by w ogóle tej produkcji nie oglądam. Znaczy, no lubię takich filmów, to są jakieś filmy o miśkach, trochę zbyt bardzo bajkowe, o, o, o piętnaście plus. I jak mówię, takich filmów ja w ogóle nie lubię, takich filmów w ogóle nie oglądam, no ale jak mówię, co mogłem w latach ukłony zrobić na tej produkcji. No i niestety jak i nie robiłem ukłonów przez dwa lata, nie bez powodu, ponieważ myślałem, że to będzie średniej klasy film i się nie pomyliłem, bo też tak jest. Film opowiada o mm, i chłopaku, który ma siostrę i, i który musi się opiekować, no i tutaj właśnie dostaje propozycję pracy, żeby kombinować pewnego piątku w nocy o północy. No i tutaj właśnie nie chce za bardzo, no ale w końcu robi ukłony na tej, na tej pracy, no i tutaj właśnie i będą jakieś miśki, które będą śpiewali, jakaś tam mini historia też się pojawi. I te miśki po prostu będą zabijali. Film średniej klasy i ten nasz główny bohater też ma i koszmary, i które jest w jakimś lesie, to mi w ogóle nie pasowało do filmu, po prostu będą inne tematyka tej produkcji filmowej. Wolałem już te miśki niż ten las, bo tam już no niezbyt dobrze. Jakieś tam skary, się jakieś biegają i chcą zabić naszego głównego bohatera. I jakaś i, i, i story i recenzja. Niezbyt dobrze, niezbyt dobre kino. Średniej klasy, jak mówię, film na siłę robiony. Wiem, że ma postać wujka, trochę nie wiem czemu, no ale to zrobić takie się się kiedyś. Okej, film subskrypcja. Tylko trzy na dziesięć film, nie warto oglądania. Okej, to tyle. Zobaczę na kolejnym filmie na moim kanale.